Cześć, zapewne widzieliście poprzedni odcinek ze złożonym już akumulatorem. Było parę pytań, jak to się kupuje, jak to przychodzi do Polski, więc dziś odcinek o unboxingu. Ogniwa kupiłem na portalu Alibaba. Niestety w czasie chińskiego Nowego Roku, co wydłużyło dostawę o dwa tygodnie. Na szczęście po sześciu tygodniach kurier z radością dostarczył mi paczkę pod drzwi. Paczka solidnej wagi, ale nie dwanaście kilogramów jak zadeklarowano na naklejce. Jak widać, Chińczyk dostarcza te ogniwa przez jakąś spółkę zarejestrowaną w Polsce. No ale nóż w dłoń i działamy. Po otwarciu znajdujemy kopertę z metalowymi akcesoriami. W środku nakrętki i busbary. Sięgamy głębiej i docieramy do ogniw. Ładnie zabezpieczone pianką ze wszystkich stron. Na jednym z ogniw znalazłem delikatny ślad jakiejś tłustej substancji, może Chińczykowi przy pakowaniu kapło masło z kanapki. Na dużej naklejce z boku obudowy umieszczono niezbędne parametry ogniwa. Zacznijmy od pomiarów. Waga zbliżona do zadeklarowanej, a pomiar parametrów elektrycznych wykazał wartości jak na naklejce. A tu widzimy już złożony pakiet, jeszcze bez wyświetlacza, który dokupiłem później. Feature w tym jest taki, że B M S aktywuje się poprzez rozpoczęcie ładowania lub naciśnięcie przycisku na wyświetlaczu. Nie masz wyświetlacza, to nie ma jak aktywować B M S-a. W tle ładowarka Victron Energy I P sześćdziesiąt siedem dwadzieścia cztery wolty dwanaście amperów. A tutaj rzeczony wyświetlacz z przyciskiem. Diody są bardzo mocne, przez to trudno mi było zrobić dobre zdjęcie, ale przy użytkowaniu na zewnątrz jest to istotna zaleta. Wcześniej wymieniona ładowarka nie jest sensu stricte przeznaczona do ogniw litowych, ale producent dopuszcza takie użycie. Przy kilkugodzinnym ładowaniu rozgrzewała się do wysokich temperatur, ale za to dawała dobre dwanaście amperów bez zawahania. Sama aplikacja do obsługi B M S dostarcza nam wielu ciekawych informacji na temat wszystkich podłączonych ogniw. Ciekawa jest szczególnie pozycja Power K W, wskazująca moc dostarczoną lub odbieraną z baterii liczoną w kilowatach. Ze względu na ładowarkę dwunastoamperową ładowanie przebiegało z mocą niecałe zero przecinek trzy kilowata, zaś przy rozładowaniu doszedłem prawie do dwóch kilowatów, czyli tyle, ile ten B M S może oddać. To tyle na dziś. Jeśli materiał Ci się podobał, to koniecznie nie zapomnij o łapce w górę. A jeśli zainteresowała Cię ta tematyka, to wiadomo, sub i dzwoneczek. Do zobaczenia!